Bracia specjalizujący się w ocieplaniu dachów prezentują swoją najnowszą realizację – sześćset pięćdziesiąt metrów kwadratowych powierzchni dachu zaizolowanej pianką pur. Wcześniej jednak trzeba rozwiązać problem z dostępem do tego dachu.
Jesteśmy na budowie dużego domu jednorodzinnego, gdzie ekipa IzolPoznań wraz z ekipą ProSufit do wykonania ma około sześćset pięćdziesiąt metrów kwadratowych izolacji dachu i około czterystu metrów sufitów oraz izolacji stropu. Na chwilę obecną mamy wykonane izolację natryskową pianą pur dachu, mamy wypuszczone wieszaki noniuszowe oraz profile przyścienne, które wyznaczają nam płaszczyznę sufitów, na które będzie wykonana izolacja stropu.
Kiedy nasza ekipa ProSufit wykona kompleksową zabudowę sufitów, przejdziemy do etapu izolacji stropu, gdzie zostanie nadmuchane czterdzieści centymetrów włókna drzewnego, Stejkocel. Taka grubość izolacji nadmuchowej daje nam doskonałe parametry termiczne oraz zapobiega przed przegrzewaniem się części mieszkalnej tego domu.
Największym wyzwaniem tego projektu było to, iż z powodu braku poziomych belek stropowych nie było możliwości poruszania się po poddaszu.
Ale dzięki naszemu doświadczeniu poradziliśmy sobie z tym zadaniem i wykonaliśmy specjalne podesty, abyśmy mogli się poruszać po całym poddaszu i wykonać wszystkie prace dodatkowe oraz wykonać izolację nadmuchową na tym stropie.
Ta realizacja jest świetnym przykładem na to, jak podchodzimy do poszczególnych inwestycji. Wykonujemy kompleksowo izolację dachów, stropów, zabudowę sufitów, dzięki czemu pomagamy sprawnie przeprowadzić realizację i pomagamy uniknąć wszystkich zastanych na budowie problemów.
Serdecznie Was zapraszamy do współpracy.
Zwiększ wielokrotnie zasięgi. Zadbaj o emocje. Zyskaj prestiż. Pomożemy Ci w tym, tworząc dla Ciebie film klasyczny lub A I.